Witajcie, z tej strony Agata, a to jest taki pierwszy porządny odcinek ze Skyblocka. Jak możecie się domyślić, to już jest troszkę bardziej troszeczkę ogarnięta wyspa, ponieważ zanim znalazłam tą nagrywarkę, trochę już pograłam. No i co tu dużo mówić. Drewna mam bardzo dużo, jak widać. Nawet mam już brzozowego drewna cały stak i jeśli się nie mylę, 3. Dobrze, to jest 67 sztuk. Okej. I oczywiście wszystko mi tu rośnie ładnie. Nasiona. Ładnie wszystko. Drzewo usunęłam. A to czemu? Ponieważ mam już, jak widać, znowu to mówię, dużo drewna i niepotrzebne mi są chwilowo drzewa. Jak mi zabraknie, to posadzę. Jak widać, nam tu wszystko ładnie rośnie. Mam tutaj trzcinę cukrową, zboże, ziemniaki, oczywiście marchewki. No i tutaj wszystko macie, a zboże jest tutaj, jeśli się nie mylę. Stworzyłam sobie już dwa chlebki. Oczywiście nasiona są. Jak widać, mi to wszystko ładnie rośnie. Przedstawię Wam teraz serwer. <sighs> No to chodźmy. No, serwer Skyblock oczywiście. No tutaj jest główny spawn, gdzie jeśli jeszcze wyspy nie zrobiliście, będziecie się pojawiać. No i tak. Pokażę Wam tak w miarę wszystko ładnie. Tutaj jest miejsce, gdzie można zrobić drewno, a tutaj jest miejsce, gdzie jest bardzo dużo kobla, a co za tym idzie? Dużo przedmiotów, ponieważ o, pokażę Wam jakiś, przedstawię Wam coś. No. <clears throat> Po pierwsze, no właśnie, wypada tu różne rzeczy, jabłka, czerwony proszek, czy jakieś tam rzeczy.
Więc trzeba się tutaj udać, by jakieś rzeczy zdobyć na swoją wyspę. Jak to bywa? No oczywiście węgiel, oko pająka, no takie słabsze rzeczy też się czasem zdarzają. Są też normalne boksy czy coś. Oczywiście wszystko tutaj jest. Wszystko naprawdę tutaj jest, mogę wam to obiecać, ponieważ no wszystko wygląda naprawdę ładnie, a jeśli chcecie mieć oryginalną wyspę, to właśnie wystarczy tak zrobić i macie wyspę. No. Tutaj są miejsca, gdzie możecie sobie stworzyć od tak wyspę, czy kupić rangę, czy jakąś rzecz. Za chwilę wam pokażę sklep, bo już sama nie wiem, gdzie to jest. To się tam tepnę. Tak, i tutaj są gracze, ale gdzieś tu powinien być sklep taki porządny. Więc go poszukajmy razem. Tutaj jest bardzo dużo koni. Chciałam przeklinać, ale już nie będę przeklinać. Z tego, co ja wiem, pani sprawdza nam odcinki. I to jest farma. Tak właśnie, tutaj <laughs> nawet ja nie byłam. Tutaj są zwierzaki, które oczywiście można zabić. Tu się miało jedzenie, mięso czy cokolwiek. Oczywiście są tu świnie, jak to żeby ich nie było. Krowy, owce. O, mięso. Z kurczaka? No może tutaj też się spełnią, czekajcie. Aha. Spawnery są poukrywane pod tym czymś. Okej, mądre, mądre. Jak widać, to wszystko jest ładnie ogarnięte. O, kurczak. Naprawdę polecam ten serwer, jest wręcz świetny. Naprawdę można tu się O, przepraszam was za to, po prostu no... <sighs> Mam bardzo słaby internet i w ogóle.
O, tu jest sklep. Okej, znalazłam to, znalazłam. Okej. Są tutaj jakieś rzeczy jak rzeczy z bruku po prostu. Czy ja mogę coś tu sprzedać? No, mam jeden. Aha. Trzeba tutaj nazbierać kilka rzeczy takich. Okej, okej. Rozumiem, rozumiem. Ja nie chcę trafić przypadkiem na VIP-a, więc sklep VIP. W ogóle. A jak ciemno, nic nie widzę. O. Szmaragdów znowu mam mało. Jak zwykle ja. Troszkę mi baguje, przepraszam. No i chodźmy na moją wyspę, przepraszam, na moją wyspę. Ponieważ to nie jest wasza wyspa, a może zrobię grę z widzami. Może, to się jeszcze okaże. Wszystko się okaże, ludziska. O! Mogłabym to sprzedać i dostałabym 128, nawet nieźle, okej. I tutaj możemy sobie skoczyć, tylko uważajcie na te dziury w podłodze. Taka rada. I ilu brodawek. Wow, taka jest tekstura tych brodawek, że się wydaje, że obraz wam się rozmywa. Dobra, co? Jak widać, tutaj wszystko ładnie jest poukładane. No oczywiście to już jest ulepszone. Olbrzymiatko. O, koksy, normalnie. Myślałam, że tu jest taka dziura, do której można spaść. Coś tak przerażenie takie. O, za chwilę spadnę do przepaści i stracę tyle fajnych rzeczy. O, materiał. Przecież może nie powinienem tu wchodzić. Zobaczyć, czy tu nie ma jakiejś tabliczki informacyjnej, na której pisze.
No, coś tu pisze. Nie, nic tu nie pisze na drodze, jeju, jakie ja mam dzisiaj lagi. Przepraszam was za to nagranie, że takie zbagowane, no przepraszam, no. Jestem daleko od miejsca, gdzie mi się tworzy. O, dobra. Dobra. Tam, gdzie zaczęliśmy, tam skończymy. Więc żegnam was. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i komentarz. Więc cześć.